No siema. Witam was znowu w The Sims jeden. I czuję, że mam problem. Mianowicie spotykamy się tutaj ponownie, oczywiście po to, aby zdobyć sobie kolejnych przyjaciół i mieć awans w pracy. <laughs> A, no tylko problem jest taki, że chyba będzie dosyć ciężko. No ale no dobrze, no chociaż spróbujmy. Spróbujmy po raz enty. Z takich rzeczy dość istotnych, to nie mamy przyjaciela z Bradem Szmerem, ponieważ muszę wam się przyznać, że próbowałam nagrać odcinek z The Sims jeden, znaczy w sensie nagrałam go i nawet zapisałam postęp gry, ale nie wiem, jakoś tak miałam chyba taki gorszy dzień czy coś i ten odcinek był nawet dla mnie, był on taki zbyt wulgarny i taki, nie, uznałam, że nie będę tego publikować. Um, oczywiście, jeżeli chodzi o zmianę y, sytuacji, no to mamy tylko w sumie na tym Bradzie, no bo praca, <laughs> jeszcze pracy moja simka nie straciła. No w sumie no nie posunęliśmy się w tej historii, no bo to jest The Sims jeden, więc naprawdę ciężko jest coś zrobić. No w każdym razie oprócz tego, że straciliśmy jednego kumpla, no to, no to, no to jesteśmy safe, więc na szczęście nie mam zbyt wiele do opowiadania, bo nic się nie działo, oprócz tego, że nie, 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 nie wiem, nie wiem. Chyba że chcecie taki odcinek, mogę wam to opublikować, ale no, nawet mi osobiście to się słabo słuchało, więc nie, jednak uznałam, że, że, że no niestety ten odcinek idzie do kosza. Także z tymi statami, no może by coś spróbował, no kurde, dwadzieścia cztery. Jak ja zaczynałam tamten odcinek, a upłynęły może trzy dni simowe, to mieliśmy pięćdziesiąt dwa, więc jest strasznie słabo, no. Nie narzekaj, że jesteś śpiący. No dlaczego on w ogóle nie chce e, podtrzymywać jakkolwiek tej relacji? <laughs> Co? Połaskocz do granic wytrzymałości. <laughs> Do granic wytrzymałości to zaraz mi mózg wleci. Od tego zasranego The Sims jeden, no już mamy siedemnaście, no. I nic nie zrobimy, ponieważ ona ma nastrój słaby. Ach, Boże! A. No i taka może zmiana dosyć ważna to jest taka, że posłuchałam się waszych komentarzy z ostatniego. No i kupiłam ten ekspres do kawy, żeby ona sobie uzupełniała energię. O, ale to tak idzie jak idzie. No średnio w sumie. No i teraz mam wielki dylemat. Czy posłać się do spania, czy może żeby jednak zjadła albo coś. No dobra, ale chyba spanie jest w tym momencie ważniejsze. O Boże, nic znowu się nie zrobi w tej grze. Nic, absolutnie nic.
Aż nie wiem, aż zachodziłam w głowę. Rozumiem, Simsy wychodziły w roku dwutysięcznym, tak? Mało kto miał internet. Gry zazwyczaj były o wiele bardziej wymagające niż te mm, dzisiejsze, to w sumie jest zrozumiałe, ale nie wiem, mam wrażenie, że po prostu większość ludzi się jarała tą samą koncepcją tego, że tutaj można sobie tworzyć kogo się chce yy, i sobie sterować takim simem, niż w sumie samą chęcią yy, wypełniania ich tych wszystkich obowiązków, jeżeli chodzi o pracę, albo kolekcjonowania tych przyjaźni. W sumie to może i jest taka prawda, gdyż w tej części gry nie występuje coś takiego jak, jak, jak to się nazywało do cholery? No, pragnienia, obawy i w ogóle ta mechanika znana z, z późniejszych części Simsów. Więc rozumiem, że dla niektórych to po prostu samo sterowanie Simem, żeby on jadł i spał, było czymś wow! No bo, bo, no bo, no bo w sumie oprócz pracy to ta gra nie wymaga niczego. I w sumie Sim, jeżeli ma wywalone w przyjaciół, to też jakoś tak w sensie w towarzystwo, to też nie, nie, nie wymaga tego. Nie wiem, ta mechanika tych pierwszych Simsów jest straszna, okropna. Yy, dlaczego mi tutaj te kundle, przepraszam bardzo, wyżerają te wszystkie michy? No Boże. Jeszcze się stałam jakimś przytułkiem dla bezdomnych kundli. No weźcie się, ogarnijcie. Ja w ogóle o tych kundlach zapomniałam, ale dobrze, że moja Simka chociaż <laughs> pamięta i go głaszcze. Bo ja nie pamiętałam ani trochę. Ale chociaż, no widzicie, jak ma, mamy parkę psów, to to już jakoś trybi. One się same sobą zajmują i jest gicik. W jakiś tam sposób. Co? Kto jeszcze tutaj? Jeszcze wie? No co? Proszę mi to zostawić. Dziękuję. Mam nadzieję, że mi nie wbiją na chatę z tego powodu. Mm. Napełnij michę. I co tu zrobić? <laughs> Nic się nie zrobi. No przecież. Bo teraz ona umiera na energię, no kurde. Kurde! A. Jeszcze mamy dwa rachunki do zapłacenia, no dobrze. No i co, zawołaj sąsiada i ona ma jest padnięta. Ciekawe, czy w ogóle ten szmer będzie chciał przyjść. Bo proszę zaproś go. Jak to dzisiaj nie możesz? No tacy psiapsi byliśmy, nie pamiętasz? No wypij tą kawę, cokolwiek, idiotko. Chociaż takie dwie, trzy sobie trzepnij. No i spróbuj jeszcze raz tego brada zasranego, cokolwiek. No, no brat, no przecież tacy kumple byliśmy.
Brat mówi, właśnie robię listę rzeczy, które muszę zrobić. Odwiedziny u ciebie są na ostatniej pozycji. Ale to w sumie jest takie dwuznaczne, bo jeżeli to masz zrobić, to chyba przyjdziesz, nie? Nie! Chyba nie. To za obszczy mur. No nie, no. <laughs> Aha, teraz to już on się chyba obrazi, bo za późno. Jak to jasnowic? Czyli on może jeszcze. Pff, czy my znamy kogoś? My znamy tylko dobrze zwierzęta. No najgorzej. Wszyscy ma... Wszystkich mamy na zero. Boże, jak depresję mam już. Nawet mi się nie chce krzyczeć na tą grę. Co to za ambient jakiś fatalny. Co tu się stało? A, El Bandito. O, dobrze, ej, pies! Pies go gania. Pies go napieprza, dawaj, pies. A, i chyba wygrał. Ty gówno zostawił, autentico. To jest jego kupsko. Uuu. Obleszka. No i co? No i nie wiem w sumie, ej, no kurde. Jestem w tej grze już, już przyblokowana na maksa. Nie drę mordy, tylko i wyłącznie... O Jezu, ty! <gasps> Jaka piękna animacja, pies mi przyniósł gazetę. Mm. A drugi mi przyniósł szczyny. Czyli się wyrównał, już nie jestem zafascynowana tymi kundlami. Ale kurde, jestem w takim fatalnym położeniu. Jestem, już muszę do pracy iść. Nie, chyba tą pracę sobie kurde daruję. Ewentualnie mnie wywalą, będzie koniec challenge'u, będzie koniec tej męczarni. Ale może to i dobrze. No bo kurde, no. Dobra, jesteśmy prawie happy. Ej, nie, to z roboty dzwonią, olewamy. Zawołaj sąsiada, może teraz brat mordo. No weź, no kurde. A teraz już on jest w robocie. Hmm. Dobra, to może weź pograj sobie chwilę. Tą energię mamy słabą wciulnie, ale weź, może wypij sobie trzy te kawy. Eee, ja pierdyle, no. Co za dziadostwo. No i co? Jedynie nam pozostaje iść znowu na starówkę na przykład. I cud, żeby wszyscy byli happy. Eee, aby ona mogła przyjaciela znaleźć. To jest bez sensu. Nie wiem, może tutaj, gdziekolwiek zresztą.
Dobra. Nie ma Brada, ale jest jego żonka, jego synuś. Więc pozdrów może, nie wiem, może z nią załapiesz jakiś wspólny vibe. No dlaczego? Okej, dobra, coś włazi. Ej, dobrze im gadka wchodzi. Ej! Niedługo będzie ją bardziej lubić niż jej męża. No ej, seryjnie, lol. No dobrze, jest jakaś szansa. Po bokach da się połaskotać? Pff, no jasne, że nie. No czemu? Boże, kochany, ratunku, dlaczego? Elden, ratuj mnie, pozdrów Eldena. Gdzie ty, skąd ty idziesz? Po co ty tam aż przylazłaś? Gdzie ona była? Po co? Rozmawiaj o zainteresowaniach. Ale jak to on idzie? <laughs> Jeszcze ten mi tutaj, kurde, wyje, miły Wacuś mi wyje do łóżka. Yy... Ja pierdzielę, my gówno zrobimy, nie? Ej, w ogóle, a, bo ja psy wzięłam, ej, dopiero teraz to do mnie dotarło. I ten Jasiu się bawi tym swoimi kundlami. Dobra, to musisz być moim przyjacielem. Nie, on też se pojechał, nie? Nikogo tu nie ma oprócz mnie. Jest ta psychopatka, ale wątpię. Mamuśka teraz się zespełnowała. Ona ma w dupie, ona woli grać w gry. Gamerka mamuśka. No weź no. Pff. Jezu. No i ona już nic nie zrobi, bo ją kręgosłup napierdala, nie? Kurde, nie, nie wiem, nie, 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 nie! Nie! Nie, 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 ja już, ja mam dość, ja już mam w dupie ten challenge, naprawdę nie. Nie, nie zmusicie mnie. Chyba że pod tym odcinkiem będzie, nie wiem, z pięćdziesiąt łapek w górę, ale tak to nie, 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 ja już nie chcę Sims jeden, nie, nie!